Dzisiaj dotarła do nas oto taka paczuszka z giftami od Retro Borsuka. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Cześć, witajcie na kanale Retro Raven i jak zwykle wita Was Raven, czyli ja i mój syn Filip. Od dzisiaj będzie nas lepiej słychać, ponieważ zakupiliśmy sobie fajny mikrofon. Jest to Samson G-Track, a zakupiliśmy go od znanego youtubera, retro youtubera Pencharda. A jeżeli nie znacie, to zapraszamy na jego kanał. Link jest w opisie filmu. Znajdziecie tam dużo fajnych materiałów na temat retro gamingu i retro sprzętów. A wy napiszcie w komentarzach, jak podoba się wam nasz nowy Deep Tone. Ok, przejdźmy teraz do sprawy głównej, a mianowicie do paczuszki z giftami od Retro Borsuka. Retro Borsuk ostatnio na swoim kanale hucznie świętował zdobycie tysiąc subskrybentów. I w związku z tym obdarowywał swoich wiernych widzów i fanów różnego rodzaju giftami. Nam też się coś trafiło. Kiedyś wspomniałem Borsukowi, że dostałem w prezencie Xboxa trzysta sześćdziesiąt od kolegi z pracy Pawła. Jest o tym nagrany materiał, możecie sobie obejrzeć. Więc Borsuk stwierdził, że na tysiąc subskrypcji zrobi nam bardzo fajny prezent. No i właśnie paczuszka od Borsuka przyszła i zobaczymy teraz, co jest w środku. Co ten Retro Borsuk nam wysłał. Jeżeli nie znacie jeszcze kanału Retro Borsuk, to zachęcam, abyście odwiedzili ten kanał, naprawdę warto. Retro Borsuk jest pierwszym człowiekiem, który zrobił na YouTubie, na retro YouTubie, telewizję retro, ogrywa różnego rodzaju gry retro na retro sprzętach. Także w poniedziałek, z tego co dobrze pamiętam, w poniedziałek to było e, granie na Atari, we wtorek chyba Commodore, w środę to był, e, była chyba Amiga, w czwartek to był, były konsole N E S, S N E S, Mega Drive, w piątek, yy, w piątek były automaty arcade, znaczy były, są. I w sobota, niedziela ogrywa na PlayStation cztery, indyki. Także zapraszamy, naprawdę warto być u Retro Borsuka. Link do kanału też znajdziecie w opisie tego filmu. Ok, to przejdźmy teraz do otworzenia tej paczuszki. Sam jestem ciekawy. Proszę, Filip, otwieraj. Jak zawsze, czyń honory.
Zobaczymy.
Dobra, zobaczmy, co tam jest. No i tak, mamy gąbkę. Tu jeszcze jakieś wypełniacze. No i młody, podawaj, co tam jest. Już mi się Micha cieszy. Mam nadzieję, że tobie też. Po kolei.
Same gierki.
I widzimy tutaj gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tutaj mamy jakąś wersję gry Hello. Proszę. Następna.
Assassin's Creed trzeba.
Następna gra to jest gra z serii Assassin's.
Kampanię Battlefield.
Bad Company Battlefield. Proszę. Z tego co widzę, to wszystkie gry mają książeczki. Super. Ale będziemy mieli grania, Filip. Następna gra to jest gra z, z serii James Bond. Proszę bardzo. Super. Następna gra to jest Ghost Recon. Proszę bardzo. O kurde. Medal of Honor Limited Edition. Super. Bardzo lubię takie gry. A ty, młody, lubisz?
P S dwa kiedyś się grało.
No to jest na Xboxa. Zobaczymy. Następna. Call of Duty. Gra z serii Call of Duty. Super sprawa. Też lubię. Bardzo lubię tą grę. Medal of Honor. Następna gra z serii Medal of Honor. Elegancko. Co tu jeszcze mamy? Kane and Lynch. Tej gry nie znam, ale z chęcią sobie pogramy z młodym. Co tutaj mamy? Takie ładne pudełko. Jakaś limitowana edycja też tej samej gry. Część druga.
Proszę bardzo. Superancko.
Z tej gry najbardziej się cieszę.
Z tej Far Cry trzy.
Far Cry trzy.
Proszę, młody mówi, że się cieszy bardzo z tej gry. Ja w Far Cry'a jeszcze nie grałem, ale widziałem jak, widziałem jak Penchard grał.
W jedynkę grał.
W jedynkę grał? No ale w każdym razie widziałem, jak grał Penchard w tą grę na live'ie. Gierka Black Site. Proszę. Też nie znam tej gry, ale z chęcią poznam. Co tu jeszcze mamy? I gra z serii o Bournie. Proszę bardzo. Naprawdę bardzo się cieszymy. Dziękujemy Ci bardzo, Borsuku. Cieszymy się niezmiernie z tego prezentu. Naprawdę świetny prezent. Dzięki bardzo jeszcze raz. A teraz ogłoszenie parafialne na koniec filmu. W związku z tym, że udało nam się zdobyć pięciuset subskrybentów, za co serdecznie Wam dziękujemy, postanowiliśmy zrobić dla Was konkurs, w którym będzie do wygrania ta oto Sega Mega Drive, którą naprawiałem ostatnio. Jest z tego zrobiony materiał, zapraszam do obejrzenia. Co do tego konkursu, to śledźcie nasz kanał, już niebawem powiemy Wam, co i jak trzeba zrobić, aby wygrać tą oto Segę. A na dzisiaj żegnamy się już z Wami. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, hej.